Zabawa w prezesa, czyli moja szóstka marzeń. Witam Was serdecznie na naszym kanale, a blisko miesięczna przerwa za nami od nagrywania odcinków, bo nie od kręgli. W kręglach trochę się oczywiście działo, ale no taki przestój generalnie delikatny był, dlatego też my wstrzymywaliśmy się ostatnio z odcinkami, ale już wracamy na dobre, miejmy nadzieję, że na dobre. I zaczynamy od szóstki marzeń. Od mojej szóstki marzeń. Chłopaków szóstki marzeń na pewno wkrótce, ale oczywiście nim przejdziemy do sedna, to zapraszam Was do zostawienia łapki pod tym filmem, do ocenienia moich starań, starań chłopaków, subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, no i do zaglądania oczywiście na nasze social media, bo tam poza odcinkami dzieje się najwięcej. Jako że to mój autorski pomysł, to też ja jestem na start tej serii, ponieważ nie tylko Wy musicie poznać zasady, ale też chłopacy, którzy na pewno ten film oglądają, no bo jakby tych zasad im wcześniej za bardzo nie tłumaczyłem. A prezentują się one tak, że będziemy wybierać szóstkę marzeń, czyli sześciu zawodników, którzy naszym zdaniem powinni znaleźć się w naszej najlepszej drużynie, najlepszej w naszej głowie, bo oczywiście najlepsze to pojęcie względne. Sześciu zawodników, co ważne, tylko dwóch zawodników może być z tej samej reprezentacji, z tego samego kraju, plus jeden trener, to już jest dowolność, może to być trzeci krajowiec z jednego państwa. A więc co? Zaczynamy z moją szóstką. Oczywiście kierowałem się według pewnego klucza, a u mnie jest to fakt, że jako pierwszego wziąłem Serba, Igora Kovacicia, i jest to mój ulubiony kręglarz, stąd on jako pierwszy na liście się znalazł. Zastanawiałem się nad nim lub nad Norbertem Kiszem, ponieważ tu oczywiście wchodziła w grę właśnie to, który z zawodników jest moim ulubionym. Kiedyś wzorowałem się samą grą na Norbercie, natomiast ostatnio jego forma trochę opadła, już może teraz rośnie ona coraz bardziej, z startu na start można zauważyć, ale ogólnie ostatnio trochę słabiej, dlatego patrząc też przez pryzmat tego, że moja drużyna musi coś wygrywać, zdecydowałem się wziąć Igora do drużyny. Generalnie Igor imponuje mi swoją, oczywiście poza torami, swoim podejściem do życia i tym, jak buduje swoją pozakręglarską markę wokół własnej osoby. Jest szóstym zawodnikiem w rankingu, więc zdecydowany top i zasługuje na to, żeby znaleźć się w szóstce.
Myślę, że możemy przejść dalej. Moją dwójką, to jak już jesteśmy przy Serbach, to niech będzie oczywisty wybór Vilmos Zavarko. Nie będę Was trzymał w napięciu, a tylko od razu powiem, że Vilmos w mojej szóstce jest, no bo po prostu nie wyobrażam sobie drużyny, w której mogłoby go zabraknąć. Myślę, że każdy chce mieć Vilmosa w swojej drużynie. No po prostu nie można go nie mieć w drużynie. Jest to absolutna maszyna do wygrywania pojedynków, do grania wysokich wyników. Ogółem czasem wydaje się, że gdzieś ta dominacja musi w końcu wygasnąć, że no pojawi się ktoś, kto zacznie go tak w cudzysłowie gasić, no ale wtedy okazuje się, że wcale to nie jest możliwe, no bo on ma swoją rakietę i nawet jeśli przychodzą mistrzostwa, na których gra, wydaje się nie jakieś kosmiczne wyniki, nie gra 700, a są zawodnicy, którzy te 700 grają, no to on gra wysoki, regularnie wysoki, może średni, ale wysoki poziom cały czas trzyma równy i to jest to, co moim zdaniem imponuje i co na końcu ma duży wpływ na to, że jego drużyny wygrywają mecze, no czy to Serbia, czy to obecnie KK Neumarkt. Oczywiście poza tym jest to numer 1 obecnie na świecie według rankingu. Oczywiście mają na to wpływ przede wszystkim zdobywane przez niego mistrzostwa świata, czy to indywidualne, czy drużynowe, czy dobry, może nie jakiś rewelacyjny, ale myślę, że dobry występ na drużynowych mistrzostwach świata, które miały miejsce w Tarnowie Podgórnym. No i fakt tego, jak wysoki poziom trzyma i jak potrafi odpalać tą rakietę przysłowiową Vilmos. Myślę, że jeśli na jakichkolwiek mistrzostwach, być może już na tych najbliższych w Varażdinie, kręgielnia będzie zbudowana taka do bardzo wysokich wyników, to rekord świata Barania Vilmos jest w stanie pobić i myślę, że z każdym kolejnym rokiem ta szansa będzie uciekać, no bo Vilmos się starzeje, wiadomo, ale kręgle to jest sport na długie lata i myślę, że ten rekord prędzej czy później powinien jego paść. Moim trzecim wyborem jest wybór chyba najmniej oczywisty, ale nie wydaje mi się, żeby był jakoś bardzo kontrowersyjny, ponieważ postawiłem na Mikołaja Konopkę. I jest to jedyny Polak w mojej szóstce zawodników, natomiast postawiłem na Mikołaja ze względu na fakt, że po pierwsze chciałem wybrać jakiegoś Polaka do szóstki, bo myślę, że poziom polskich kręgli zaczyna dorastać do tych najwyższych światowych, co też za granicą jest zauważane, na przykład w Niemczech, z tego co wiem, zauważają wzrost potencjału, potencjał mieliśmy od zawsze, ale wzrost formy polskich kręgli.
Zastanawiałem się oczywiście między Mikołajem, między Michałem Grędziakiem, natomiast myślę, że ważne w mojej drużynie będzie to, żeby zawodnicy nieprzerwanie pracowali nad swoim poziomem gry. Michał jest rewelacyjnym zawodnikiem, ale on się z tym talentem, wydaje mi się, przynajmniej urodził, a Mikołaj Konopka jednak poza wielkim talentem ma też swoją pracowitość i serce do kręgli, które zdecydowanie widać w startach. No i dlatego postawiłem przede wszystkim na niego. Z obecnych osiągnięć jest czwartym zawodnikiem w Interlidze, w której poziom no jest jednym z wyższych, jeśli chodzi o ligi. Oczywiście nie dosięgnie nigdy Bundesligi, w której poziom jest rewelacyjny, ale myślę, że czwarty zawodnik Interligi w moim zestawieniu jak najbardziej swoje miejsce mógł znaleźć. Kolejny na mojej liście Matthias Cackowicz, a więc zawodnik, który podobnie jak Wilmosz Zawarko jest graczem, który według mnie nie może nie znaleźć się w Twojej drużynie. Jest marzeniem prawdopodobnie każdego kręglarskiego menadżera. Przede wszystkim, podobnie jak Wilmosz, maszyna do zdobywania punktów dla drużyny, do grania wysokich wyników, a co ważne, ze względu na wiek może to robić jeszcze dłużej. I wydaje się, że kiedy wszyscy będą, ci najlepsi dzisiaj z topu będą kończyć karierę, będą odchodzić w zapomnienie, on będzie dopiero na swoim najwyższym poziomie i to jest w jego przypadku bardzo ważne. Czwarty zawodnik w rankingu, czyli też widzimy, że top. No i to, co powiedziałem, maszyna do zdobywania punktów, maszyna psychiczna do grania pojedynków, czego dowodzą ostatnie Mistrzostwa Świata i fakt, że Matthias wygrał konkurencję sprintów w Elwie. Przechodząc dalej, numer 5, Manuel Weiss i jest to jedyny Niemiec na mojej liście. Zastanawiałem się jeszcze nad Christianem Wilke, natomiast postawiłem na Manuela Weissa dlatego, że jest to gracz, który imponuje mi po prostu z tym, jak zachowuje się sportowo, poza torami, a więc to, jakie ma podejście do sportu, to, że na każdym kroku myśli o swoim sportowym poziomie i o tym, aby oczywiście w tym, co robi poza kręglami, być dobry, ale też, żeby to miało bardzo dobry wpływ na kręgle. No i jest to po prostu sportowy wzór do naśladowania.
A jeśli chodzi o okręglarskie walory Manuela, no to oczywiście on od zawsze był na topie, był w czołówce światowej, natomiast w ostatnim czasie wydaje mi się, że ze startu na start jest coraz lepszy i zastanawiam się, gdzie jest ta jego górna bariera, żeby się zatrzymać. No a dowodzi temu przede wszystkim start w Pucharze Świata Klubowym w Monachium poprzedniego roku. Trzy razy powyżej 700 kręgli, gdzie Manuel nigdy wcześniej 700 nie zagrał. Miał życiówkę poniżej 700 kręgli, a tu trzy razy 700 plus. A poza tym w finale 735, jego rekord życiowy. No więc co mogę więcej powiedzieć? Tak jak mówię, wzór do naśladowania i zdecydowanie światowy top, dlatego chciałbym go mieć w swojej drużynie. No i numer 6 to zawodnik, nad którym zastanawiałem się najdłużej, a jest to Alen Kujundzić, a więc Serb, Chorwat, Serb grający dla reprezentacji Chorwacji. Tu trochę naciągnąłem, trzech Serbów <laughs> w drużynie. Natomiast drugi zawodnik w rankingu, a więc depcze po piętach Wilmosza, no ale wiadomo, <laughs> ciężko obecnie przy tym, jak Mistrzostwami Świata nabił sobie punktów Wilmosz, będzie go wyprzedzić. Natomiast absolutnie top w ostatnich Mistrzostwach Świata tego dowodził przede wszystkim startami. W Elwie pierwszy zawodnik po rundzie zasadniczej, fenomenalny start. Później z tego poziomu nie schodził, nie opuszczał go jakoś bardzo dużo, no ale każdy kolejny jego pojedynek to było emocjonalne piekło dla niego, bo przecież wychodził z niesamowitych dołków. Dwa razy z rzędu przegrywając 2-0, wygrywał swoje pojedynki. No ale w końcu doszedł do finału, gdzie zatrzymał go Wilmosz Zawarko 3-1 w finale. No i to Wili został indywidualnym mistrzem świata na tamten rok. Natomiast wcześniej, cofając się jeszcze o kilka miesięcy, świetny występ w Tarnowie Podgórnym na Mistrzostwach Świata. Oczywiście na pewno Alen liczył na więcej niż brązowy medal z reprezentacją Chorwacji, no ale to było pewnie ich taki minimalny cel, aby ten medal zdobyć. Zdobyli go, a sam Alen zagrał fenomenalny, fenomenalny turniej i ostatecznie piątym zawodnikiem mistrzostw się okazał, przegrywając jedynie z Baraniem, Kowaciciem, Wilkę i Jerniesim. No oczywiście są to brane wyniki, zestawienie najlepszych wyników, też wygrywane pojedynki. No ale generalnie był piątym zawodnikiem na liście punktowanych do rankingu zawodników. No i to tyle, jeśli chodzi o moją szóstkę marzeń. A więc jeszcze raz Igor Kowacić, Wilmosz Zawarko, Mikołaj Konopka, Matijas Cackowicz, Manuel Weiss i Alen Kujundzić. No i pozostała mi jedna wolna rubryka i będzie to trener. A moim trenerem Jest Jarosław Michalak. Dlaczego? Przede wszystkim dlatego, że jego pracę mogę oglądać na co dzień, mogę obserwować to, jak pracuje z zawodnikami, czy to swoimi w klubie w Alfie Wektor Tarnowo Podgórne, no co jest absolutnym topem, co można zobaczyć po wynikach męskiej drużyny Alfy Wektor, wielokrotnego mistrza Polski, ale też poza klubem przecież możemy obserwować, jak wspomaga zawodników spoza Alfy Wektor i widać, że te podpowiedzi przeważająco są skuteczne. Już też mogliśmy doświadczyć wiele razy, jak pracuję z zawodnikami, którzy gdzieś tam są w kadrze, czy to seniorów, czy to w kadrach młodzieżowych, pracę po startach Jarka z tymi zawodnikami, więc naprawdę jego fenomenalne pojęcie o kręglach przenosi świetnie na pracę trenerską. No i żal by było nie mieć takiego trenera w swoim zestawieniu. Ja liczę tylko na to, że świetnie to też odbije się na reprezentacji Polski już w tym roku w Varażdinie, no bo ciężko liczyć, że w Rijece na Pucharze Świata będziemy mogli skutki jego pracy już obserwować. Natomiast później na Mistrzostwach Świata w Varażdinie liczę, że naprawdę polska kadra, jeśli zostanie skompletowana w świetnym stylu, a myślę, że też fakt, że Jarek został trenerem, może mieć na to bardzo dobry wpływ na to, jak będzie mógł skompletować swój skład marzeń z <laughs> reprezentantów Polski. No i myślę, że jeśli uda się to, jeśli uda się zrobić taką mocną pakę, no to będziemy dumni po tych mistrzostwach z naszej reprezentacji. A jeśli chodzi o mój skład, no to już na tyle. Zachęcam Was jeszcze raz do pisania komentarzy oczywiście, co myślicie o tym formacie, ale też zachęcam chłopaków, żeby już nad swoimi szóstkami marzeń myśleli, przyszli tutaj i je nagrywali. A za ten odcinek Wam dziękuję. Do zobaczenia.